To jest właśnie nasza łazienka. Zajebiście piękna. To jest kibel. O, o.
O, to jest bardzo dobry grzejniczek.
Tak?
Bardzo dobry.
Ej, to trzeba by go zlikwidować.
Dlaczego?
Znaczy zlikwidować, można go sprzedać, no nie?
Jakby się zima zrobiła jakaś paskudna, to można go tam podrzucić.
Dokładnie. Pięknie. A to są wszystkie gruzy z naszej ściany. Między pokojem a łazienką. Pokój.
Oj. Mały ten, ten baniaczek na wodę.
Sypialny. Na górze jest duży.
Aha.
Z tym, że obydwa pójdą.
Nie dziwię się.
Masakra. Proszę, a to jest nasz kominek. A to są dziewczynki. A to są budowlańcy.
Eee, ta idea mi się podoba.
A to jest szyneczka.
A.
Może nie sam mebel, ale idea.
Dobre jest?
Pewnie.
Praktyczny Grześ je.
Gdzie są czarne worki?
Nie mam pojęcia.
Takie niebieskie jeszcze w garażu wziąć tam.
Lepiej w ogóle chyba. Nie, ale będzie.
Grzesio! Zobaczycie?
Jest na dole. Jakiś tam musisz sobie wykopać czy coś.
Tomku, dotknij, one już są zimne.
Tutaj!
Karol, uważaj, dobrze?
czterysta kilometrów ponad, Kasiu.
To? Chipboard, żeby było niby pewniejsze, żeby płytki nie pękały.
I zobacz.
Tak, Kasiu. A jest pianka, jest pianka.
Widzisz, jest ta... Nie, ale jest pianka i pod tym jest deska chyba.
No tak, no. Ale Kasiu, nie zrobię tego teraz, proszę.
Nie?
Bo ja chcę to zabezpieczyć, bo jak...
Popatrz, to można by wyszlifować.
Tak, chcę dla ciebie zrobić, skarbie. <laughs> Ale masz rację, wiesz? Tak, no bo to wykorzystamy te schody, mówię ci.
No.
Już wszystko, a tam podpisane walę tynki.
No, wal, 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 wal się ze ścianą. Popatrz, ile poszło. Połowę byśmy nie zrobiły tego, co... co... Ale mogłaś powiedzieć wcześniej o tym, skąd ja mogłam wiedzieć? A spytałaś? To miałam wiedzieć, co chcecie robić. Kurde, to jest kupa, nie odchodzi to w ogóle. Tu tak, mamy. I tyle. O. Ale idziemy do domu, nie?
Idziemy, no.
W przyszłości, wiesz, wszystko się może stać. Wszystko się może stać.
Ała!
Ziemi, więc co mam robić?
No dajesz, dajesz. Skomplikowane.
Mój jest ten kawałek kanapki. Ja nie piję.
Dlaczego?
No bo kieruję.
E, tam takie winko napijesz się łyczka.
Co ty, dwa razy mi prawo jazdy już zabrali.
Poważnie? Za alkohol?
No.
Bunia, ty też kierujesz, no nie? To ja wypiję twoją część.
Tak, to jest nawet takie zabawki.
I na... A?
Telefon zabawka.
iPhone.
iPhone.
Ale z czym?
Nie.
Ja jedną poproszę.
Można przewietrzyć, ale wtedy możemy z góry przykryć.
Obojętnie jaką. Z serem.
Więc nie jest tak, że pełno to będzie otwarte, nie?
Okropnie wygląda.